Trzeba po prostu mieć obsesję, jeżeli chce się zdobyć ten pasek, bo inaczej nie ma szans. O Jezu! Więc tak skończyłam, no w sumie to z 4 paskami w ciągu tygodnia. Hej i witam w kolejnym filmiku. Jak zdobyć pasek Kelly, bo jest to jedno z cięższych zadań, mam wrażenie. No i zrobię też unboxing. Więc zacznijmy od tego, jak zdobyć ten pasek. Ja szukam tego paska od sierpnia, dzisiaj jest styczeń, więc minęło praktycznie pół roku, zanim udało mi się go zdobyć. Mam taką zasadę albo preferencję, że kupuję jakąś bardziej luksusową rzecz w czasie podróży lub na jakieś ważniejsze wydarzenie w moim życiu, dzięki temu mam pamiątkę. No i akurat, więc pomyślałam sobie, ok, jedziemy do Włoch w sierpniu, więc kupię go we Włoszech. I na początku tak pomyślałam, ok, muszę tydzień wcześniej jakoś obserwować tą stronę, żeby zarezerwować ten pasek lub żeby go sprowadzić do sklepu lub do hotelu. Tak obserwuję, obserwuję. Chyba zaczęłam 2 tygodnie wcześniej, bo już nie mogłam się doczekać. I obserwuję i nie ma tego paska. Kilka razy na niego trafiłam, zarezerwowałam go, ale mi anulowali rezerwację. Więc już się zaczęłam tak przejmować, ale pomyślałam, okej, pewnie na miejscu w butiku będzie. Byłam w Mediolanie, we Florencji i po prostu nigdzie go nie było. Czekałam w butiku ponad godzinę, żeby tylko mi powiedzieli, że go nie ma. I tak sprawdzałam ten pasek też na stronie i w butiku byłam 2 razy i sprawdzałam na stronie we Włoszech, czy jest dostępny, ale nie było przez 5 dni. Niestety, nie udało mi się go kupić we Włoszech i potem pomyślałam, okej, to będę go miała chociaż na urodziny. No i tak zaczęłam go szukać i pomyślałam, że kupię go i otworzę na urodziny, może wcześniej, ale po prostu już go będę miała. I od września zaczęłam go szukać, obserwować stronę, nigdy nie było. Potem jak byłam w sklepie Hermes w Warszawie, właśnie spytałam kilka razy, też mówili, że nie, nie ma. I pierwszy raz jak spytałam o ten pasek, czy jest dostępny, to po prostu odpowiedź dała mi do zrozumienia, że nie, ten pasek nie jest dostępny na stacjonarnie, jest ciężki do zdobycia. No i właśnie polecili mi, żebym obserwowała stronę i tak obserwowałam, odświeżałam, odświeżałam. Czasami nawet, nie wiem, z 5 razy dziennie. Trzeba po prostu mieć obsesję, jeżeli chce się zdobyć ten pasek, bo inaczej nie ma szans. Albo po prostu trzeba liczyć na szczęście, no ale przez pół roku nie miałam tego szczęścia. Raz już dodałam go do koszyka, ale miałam błąd z płatnością. Jakąś złą kartę podłączyłam i zniknął, nie był dostępny. I już sobie myślę, kurczę, no nie będę go miała na urodziny. No i tak, nie miałam go na urodziny. Potem jakimś cudem 31 grudnia udało mi się kupić pasek w kolorze Etop. Już sobie pomyślałam, okej, dobra, chociaż zobaczę, jak on wygląda. No i przyszedł do mnie, był piękny oczywiście, ale to nie był ten kolor, który chciałam. I zadzwoniłam do Hermes, czy jest możliwość wymiany na inny kolor. Jeszcze miałam taką zagwozdkę, bo nie wiedziałam, czy chcę czarny ze złotym okuciem, czy brązowy, czyli złoty ze złotym okuciem. Tak naprawdę to chcę oba, nie wiedziałam, który chciałam bardziej. No ale tak polowałam na oba. Jeszcze raz byłam w sklepie łącznie, wydaje mi się, że 4 razy lub 5 razy.
I właśnie to jest trochę takie dziwne, bo raz mi powiedzieli, że nie, nie ma żadnej listy rezerwowych, innym razem mi powiedzieli, że tak, mogę się zapisać, ale oczekuje się około pół roku, mogę teraz zapłacić i po prostu czekać, jak będzie, to oni do mnie zadzwonią. No ale nie wiedziałam, jaki kolor chciałam, więc nie zdecydowałam się na to. I potem napisałam też do nich maila, że szukam tego paska od pół roku, zależy mi, żeby go zdobyć, czy jest jakaś szansa, żeby go zarezerwować. I mi odpowiedzieli, że nie. Potem napisałam jeszcze raz, bo już chyba minęło jakieś 3 tygodnie i napisałam jeszcze raz. I potem kolejnego dnia dostałam telefon od Hermes, że tak, udało się, jest dostępny pasek czarny, mogą mi wysłać link do płatności i mogę go sobie zamówić. To już było w nowym roku, kiedy ceny tego paska wzrosły. Więc już w tym momencie wtedy miałam jeden pasek top, który był jeszcze w starej cenie i teraz złożyłam zamówienie na nowy pasek, czarny ze złotymi okuciami w nowej cenie. I sobie pomyślałam, okej, to może w takim razie uda mi się wymienić, żebym miała ten pasek w starej cenie. Wymienić po prostu ten kolor taki, to jest taki szarawo-beżowy, ciemny beż, na czarny. I na początku powiedzieli mi, że nie, nie jest to możliwe, więc kupiłam ten pasek z linku, który oni mi wysłali. A potem, chyba 2 dni potem, dostałam telefon od nich. Jednak jest możliwa wymiana. I wymieniłam pasek właśnie na kolor czarny. Potem chyba też w tym samym przeciągu tygodnia to wszystko się stało, znalazłam na stronie złoty pasek. I mówiłam sobie, dobra, zamawiam, zamawiam złoty pasek. Więc tak skończyłam z 2 paskami, tak naprawdę to z 3 paskami. To się stało na początku stycznia. Więc przez pół roku nie mogłam kompletnie znaleźć tego paska, a potem nagle w przeciągu tygodnia udało mi się zamówić 4. Więc z tego jest taka porada, jak szukać tego paska. Pierwsza opcja to jest, jeżeli Ci w sklepie zaproponują, że możesz się zapisać na listę oczekujących, to warto się zapisać, bo nie wiadomo, czy nie będzie kolejnych podwyżek cen, więc warto się zapisać i czekać, ale w międzyczasie też obserwować stronę i po prostu odświeżać. Ja nie wiem ile razy, wydaje mi się, że w pewnym momencie obserwowałam ją 10 razy dziennie, byłam zablokowana, nie wiem, wykryli jakąś, miałam taką wiadomość you are blocked, jesteś, i byłam zablokowana ze strony, nie mogłam tego sprawdzać. Więc kiedy się pokaże, od razu, naprawdę od razu kupować, bo w ciągu 2 minut on może zniknąć. Więc tak. No i trzecia opcja, można, więc pierwsza opcja, zapisać się na listę oczekujących w sklepie, jeżeli Ci takie coś zaoferują i czekać na pasek. Druga opcja, szukać na stronie internetowej. Trzecia opcja, napisać maila bezpośrednio na stronie internetowej do Hermes, czy jest możliwość zarezerwowania paska, no i liczyć na szczęście, że powiedzą, że tak, jest taka możliwość. Nie wiem, od czego to zależy, może od purchase history, może od historii zakupów, nie wiem. No, to się już stało trochę takie przesadne. W pewnym momencie już miałam takie: Jezu, Jezu, czemu trzeba tak długo szukać tego paska? No ale wydaje mi się, że jest tego warty. No. I teraz unboxing. Wyszło tak, że zamówiłam te paski ze strony, one idą z Francji, więc to trwało kilka dni. No, wydaje mi się, że nawet tak z 5 dni, coś w tym stylu. I przychodzi pasek w kartonie. Nie wiem, który to będzie pasek z tych dwóch, bo to jest jeden karton, więc zobaczymy. Nawet karton jest przemyślany. Z zewnątrz nie ma żadnych logo ani nic, ale w środku jak się otworzy, to jest napisane Bienvenue Hermes. Tutaj jest taka grafika, a produkty przychodzą z takim paseczkiem zabezpieczającym, który się nie ruszał podczas transportu. Jest koperta Hermes, tym razem jest chyba faktura, tak, załączona. Poprzednim razem jak mi przyszedł ten pasek top, to faktury nie było załączonej. Jest ona dostępna na stronie Hermes. Więc jest faktura bez ceny. Tak wygląda ta faktura. Wydaje mi się, że też można ściągnąć na stronie Hermes, wtedy może będzie z ceną ta faktura. I druga rzecz, aha, to koperta, tak. Jeżeli jest też opcja napisania wiadomości jakiejś, jeżeli to jest prezent, więc ta wiadomość przychodzi w takiej białej kopercie. No. I tu jest ta wiadomość na takiej karteczce z logo Hermes, jakby jest w kolorze białym, jest wytłoczone. Ok, przejdźmy teraz do pasków. Mam tutaj dwa. Ciekawostką jest to, że kokardki Hermes nie zawsze, ale czasami mają właśnie rok, w którym się zamówiło ten dany produkt. Akurat jak kupowałam coś stacjonarnie w Hermes, to była wstążka sprzed 2 lat, więc to się różni, ale czasami można natrafić na wstążkę z rokiem zakupu i dla mnie to jest super, bo ja po prostu lubię trzymać to wszystko potem, żeby mieć pamiątkę. Więc to jest tak pięknie oczywiście zapakowane. Jezu, nie wiem, który jest który. Nigdy nie widziałam tych pasków też na żywo przed zamówieniem, bo oczywiście one w sklepie są niedostępne. Już widziałam ten top, jest super, ale nie widziałam ani czarnego, ani złotego. Okej, zaczniemy od tego. Pasek oczywiście jest w klasycznym pudełku Hermes, w papierze prezentowym. O Jezu. Ok, i do paska jest też woreczek przeciwkurzowy.
I pasek. Pasek jest zabezpieczony też dwoma mniejszymi takimi woreczkami przeciwkurzowymi, żeby zabezpieczyć okucia. O Jezu, o Jezu. To jest akurat złoty pasek. Więc tak wygląda złoty pasek. Tutaj wszystko jest pozabezpieczane plastikowymi folijkami. Mam złoty pasek. Hermes nazywa ten kolor złoty, ze złotymi okuciami. To jest pozłacane. Jest niesamowitego w tym pasku to to, że on jest kompletnie jakby nie widać praktycznie. Ten, kto nie wie, że to jest Hermes i nie zna się na Hermes, to nie będzie wiedział. Więc to jest pasek taki, który jest bardzo dyskretny, ale jest ekstremalnie elegancki. Tutaj jest tylko małe logo Hermes pod zapinką i ten pasek się nazywa Kelly dlatego, bo ten element zapinania jest inspirowany z torebki Kelly. Jest po prostu, o Jezu, jest prześliczny. Rzeczy Hermes są bardzo dobrej jakości i liczę na to, że będę miała ten pasek na całe życie. Więc to jest brązowy pasek, a drugi pasek to jest czarny pasek i tak one wyglądają, <laughs> nie wiem, i tak one wyglądają obok siebie, więc jak myślicie, który jest lepszy? Potrzebuję pomocy, nie wiem, który wybrać, czy brązowy, czy czarny. Czarny będzie bardziej uniwersalny, ale ten kolor brązowy jest po prostu przepiękny. Oba są przepiękne, więc nie wiem, który wybrać. Napiszcie w komentarzu, który wy byście wybrali. Ta rzecz, która jakby wytłumacza drogą cenę dla tego paska, dla mnie jest to, że właśnie on jest regulowany, więc można go nosić albo w biodrach, albo w pasie, do sukienek, do spodni, do wszystkiego i jest bardzo elegancki. Inne paski, które oferuje Hermes, też uważam, że są bardzo fajne, nie są jednak w moim stylu, bo one już można tam wybrać sobie różne klamry. Co jest fajne w tych paskach, to to, że właśnie są dwustronne, więc ma się dwa kolory, na przykład czarny i brązowy w jednym i wystarczy tylko obracać ten pasek i klamry można odczepiać, więc można też sobie wymieniać klamry, są uniwersalne. Więc tutaj w moich oczach to Hermes jednak warto w to zainwestować, w takie no, inne paski, które mają po prostu samo logo i kawałek skóry.
No, już trochę mniej, ale to jest moja opinia, a jak wy myślicie? Pasek zapina się w prosty sposób. Tutaj jakby to jest przód paska, wkłada się, jakby przez klamerkę się przekłada pasek i zakręca. Z tyłu można sobie regulować, więc nie ma czegoś takiego, że Ci pasek odstaje. To jest kolejny aspekt. Napiszcie w komentarzach, który pasek byście wybrali, właśnie czy czarny, czy złoty, czy brązowy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!